Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej.
13 grudnia 1981 roku generał Wojciech Jaruzelski ogłosił stan wojenny. 43. rocznicę tych wydarzeń uczcili związkowcy Solidarności Regionu Podbeskidzie, składając kwiaty pod pamiątkową tablicą na murach kościoła pod wezwaniem Opatrzności Bożej w Bielsku-Białej.
Rano pobudka, dziecko chce włączyć bajkę w telewizji, włączamy, a tam pan generał w okularach ciemnych, no i informuje. Chociaż jeszcze przed samym generałem troszeczkę śnieżenia w telewizorze było. Nie wiem, jak długo to było, czy godzinę, czy pół godziny, no ale zdziwieni cały czas, co się stało. Nie? No i potem po przemowie generała dowiedzieliśmy się, że wprowadzony stan wojenny. Ponieważ byłem w domu, no to się rozglądałem, gdzie co z kolegami się dzieje. No, akurat u nas po sąsiedzku, w sąsiednim bloku jeden z kolegów był internowany. No i tyleśmy się dowiedzieli, że są internowani.
No mnie się udało uciec. Po prostu policjantom powiedziałem, że idę się ubrać, a ponieważ pokój miałem na górze, więc oni na tyle <laughs> mi zaufali, że nikt ze mną nie poszedł, żeby mi asystować, jak ubierałem ten płaszcz. Otworzyłem okno, uciekłem i tak udawało mi się po różnych domach znajomych do 19 stycznia, gdzie zrobiono obławę po prostu i zarówno Patryka Kosmowskiego, który też nie dojechał do Bielska z tego zjazdu z Gdańska, tylko wysiadł już w Komorowicach, bo na dworcu czekali na niego. I do 19 stycznia udało nam się po prostu jeszcze nie być zaaresztowany i przewieziony do Jastrzębia, co się potem stało.
Wraz ze związkowcami rocznicę 13 grudnia wspominali posłowie Stanisław Szwed, Grzegorz Puda i Łukasz Schreiber.
No jestem na Podbeskidziu już od wczoraj. Miałem okazję na zaproszenie pana posła Grzesia Pudy spotkać się z mieszkańcami Bielsko-Białej, dzisiaj z mieszkańcami Wadowic, a także w tym czasie pomiędzy tymi spotkaniami, w związku z tym, że mamy 13 grudnia, no to jest rocznica ważna nie tylko tutaj, ale w całej Polsce. Sam pochodzę z Bydgoszczy i chociaż w taki sposób symboliczny chcieliśmy uczcić pamięć o tych wydarzeniach sprzed 43 lat.
To data historyczna, w tej chwili nawet podwójnie historyczna. Z jednej strony to czas, w którym ogłoszono stan wojenny i doskonale pamiętamy jego skutki. Ponad 40 osób zginęło wskutek tych haniebnych zaniedbań ówczesnego rządu. A z drugiej strony, szanowni państwo, to też okres, w którym warto Zastanowić się nad tym, czy warto zawsze i za każdą cenę poddawać demokrację pod taką próbę, która nie zawsze wychodzi. Otóż dzisiaj jest również rocznica roku, od kiedy mamy nowy rząd. Wiedzą Państwo doskonale, że nie dzieje się w tym czasie dobrze. Wiemy o sytuacji, która ma miejsce w Bielsku-Białej. Likwidacja największego zakładu, czyli Fiata, później Stellantisa, ponad 1200 osób zwolnionych. Dodatkowo dowiadujemy się o tym, że wskutek tych działań wyprowadzenia Fiata z Bielska-Białej już kolejne firmy, takie jak chociażby Hutchinson, zapowiedziały zwolnienia grupowe. No niestety nie będą to bardzo wesołe święta, nie będą to święta nadziei. Dla wielu osób będzie to po prostu bardzo smutny czas.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski.
Wczoraj mieliśmy taki preludium smutnego dnia, bo 12 grudnia ściągaliśmy nasz ołtarz, który był cały czas funkcjonował na Fiacie, na Stellantisie. Ten krzyż tam wisiał nawet w stanie wojennym. A teraz niestety no, ta sytuacja, która się dzieje, Automotive spowodowała, że zmienił się właściciel, Stellantisa już nie ma, musieliśmy ten ołtarz zabrać. To jest ten czas tego smutku, gdzie wspominamy naszych kolegów, którzy 13 grudnia no tak drastycznie byli budzeni w nocy czy nawet nad ranem, gdzie byli wyrywani ze swoich rodzin, gdzie ci ludzie byli przetransportowani do więzień, gdzie wracali czasami po roku i więcej i czasami nie mieli do czego wrócić, bo i rodzin już nie było, ale też i czasami musieli wyjeżdżać z kraju, bo nikt im tutaj nie chciał dać pracy. To są ludzie, którzy już nie wrócili, oni poumierali na obczyźnie. To wspominamy właśnie tych naszych kolegów, którzy walczyli za wolną Polskę. I taka refleksja też na koniec, no, obyśmy nie dążyli do tego państwa, które było te 43 lata temu, a wszystko wskazuje, że jeżeli się nie szanuje wyroków sądów, jeżeli się nie szanuje uchwał, ustaw, no to trudno mówić o państwie, które jest demokratyczne. To jest smutne i to daje do myślenia jeszcze w tym czasie 13 grudnia.
To, co w tej chwili my przeżywamy, jako byli związkowcy, ale w ogóle wszyscy Polacy, dotknięci tą sytuacją, która się dzieje u nas w Unii Europejskiej, myślę o tym potwornym zagrożeniu, jakim jest Zielony Ład, to jest taki stan wojenny dla całej Europy, tak uważam.
I tutaj jak my wybrniemy z tego wszystkiego, to jest duży znak zapytania.